Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj przeprowadzimy sobie taką próbę ciśnieniową. Jak widzicie, mamy manometr do sześciu bar. My tutaj nabijemy powietrza do pięciu bar. Myślę, że ciśnienie w instalacji to będzie jakieś trzy bary na wodzie zimnej i chyba do czterech maksymalnie w ciepłej. Zobaczymy, może to jeszcze trochę obniżę. W każdym bądź razie tutaj, tak jak widać, są te złącza skręcane na P E X dwadzieścia pięć. No i tutaj taki kranik, podłączymy wąż z kompresora i napuścimy do pięciu bar. Jeszcze to tylko muszę dokręcić kluczem, żeby nam tu nic nie przeciekało. Mamy trzy bary. No i tak się zastanawiam, bo trzy bary to bym chciał mieć w instalacji. Więc chyba tutaj zrobimy na pięć barów. trzy na zimną wodę, do czterech zostawimy jakby na ciepłą, więc no test by trzeba było zrobić na pięć. No i tu ewidentnie najsłabszym punktem są te moje połączenia. <clears throat> Tu musiałem zrobić małą zmianę, bo się okazuje, że ten mosiężny kranik zewnętrzny, mrozoodporny, ma jakiś tam zaworek, że jak tu po prostu to miało być na odwrót, tak? No wtedy tam jest jakiś zawór zwrotny czy coś takiego, no, nie wchodzi ciśnienie w, tak, w każdym wypadku. I zobaczcie, co się dzieje. Banieczki ładne, czyli jednak ta taśma teflonowa to nie jest najlepsze rozwiązanie. Ale połączenia tutaj na rurach są szczelne, bo ta bańka idzie tutaj z tego nypla. Tak samo tutaj jest szczelne. No i przejdę się jeszcze po pozostałych łączeniach, tak z ciekawości. Dobra, już widzę, że będę miał kilka poprawek. Mianowicie, no tutaj akurat nie ucieka nic.
Tu nic nie ucieka. Te są połączenia dla mnie oczywiście najważniejsze. Tu nic nie ucieka. Tu to wiadomo. Ten teflon będę musiał wymienić na po prostu pakuły z pastą i tyle na ten temat. Najważniejsze to, żeby na tych połączeniach z rurami P E X nie ciekło. Czyli tu też od spodu. Te wszystkie kolanka poprawimy. Tutaj niby też jest ok. No ale tutaj już widzę, że nam gdzieś spierdziela i to raczej nie na tym złączu od P E X-a, tylko, tylko tutaj na tym kolanku. Czyli też teflon do wymiany. Chyba ściągnę te wszystkie i po prostu, no albo po prostu za mało dałem akurat w tym miejscu, bo tu nie wszędzie to przecieka. No dobra, najważniejsze są dla mnie te połączenia tutaj w podłodze. Tu jest ok. Oczywiście to na razie tylko trzy bary są, także pierwsza próba.
To jest najważniejsze. Dobra, te dwa są ok. No, wygląda dobrze.
O, tu spierdziela. Czyli jednak ten teflon to jest do dupy.
To jeszcze muszę naciąć trochę, bo nie widać. Ale gdzieniegdzie trzyma, czyli po prostu no nie damy na ten, na te pakuły, myślę, spróbujemy. Chyba że się tu po prostu bardziej postarałem. Też jest taka ewentualność. Bo tutaj akurat nam trzyma. Ojej, ojej, oj.
Dobra. Trzyma. I tu nasze kolanka spierdziela. <laughs> A niby się instrukcji trzymałem. No ucieka. Dobra, wszystkie będziemy poprawiać. Czyli te podejścia. Proszę, jak nam ładnie urosło. Do poprawy. Najbardziej się obawiałem tych peksów, ale jak widać wyszło to całkiem dobrze. A z tym by było najwięcej roboty, żeby to poprawiać. Oczywiście to na razie jest tylko trzy bary, no chcę zrobić próbę na pięciu. Nie wiem, czy mam pastę do paku. Hmm. No ale dobrze, to co w podłodze wszystko ładnie trzyma. Te są do poprawy tylko. Idziemy jeszcze do kuchni. Tu zobaczymy, czy coś się zmieniło. No obać jak no. I w jednym, i w drugim. Tu jest niby ok. No bo tu jest ok, bo tu jest to kolanko yy, z zaciskiem na peksa, także to trzyma dobrze.
I zobaczymy jeszcze jak w kuchni. Tutaj ta zmywarka nasza też trzyma. To też jest kolanko z zaciskiem. Ucieka. Z zimnej ucieka. No nie postarałem się, coś czuję. Bańka się robi, dobra. Poprawimy. No i tak, pierwsza próba szczelności pokazała nam, że te połączenia na teflonie nie zdały egzaminu. Wszędzie na tych nyplach nam ucieka. Ale ważne, że połączenia... Tu nawet y, tak delikatnie skręciłem kluczem, żeby zobaczyć, czy to będzie miało wpływ. <clears throat> Ale też nic nie ucieka, także te złączki są dosyć dobre. Tutaj na nyplu poprawimy. Czy w ogóle to wszystko porozkręcam i na nowo zrobię. No bo chciałbym to na kilka dni zostawić. Najbardziej jestem zadowolony z tego, że te złączki, yy, które są tutaj w podłodze, nie, nic nie przecieka, nie widać znaków, żeby było coś nieszczelne. Dobra, idę poszukać. Konopie mam. Yy, pastę właśnie muszę znaleźć.